Cześć. Statua Wolności jest tuż przede mną. Za mną jest widok Manhattanu. Mam do Ciebie pytanie, czym dla Ciebie jest wolność? Co według Ciebie to wolność? Wolność, o której mówią tutaj, w tym muzeum, dotyczące pomnika Statui Wolności, to są ideały polityczne. To jest coś, co sprawia, że polityk jest popularny, że on obiecuje to, czego chcą ludzie. To są ogólniki. Ogólnikowe wyrażenia, ogólnikowe frazy, frazesy, ale każdy musi zadecydować dla siebie raz i na zawsze, czym jest wolność dla mnie, czym jest wolność dla ciebie, czym ona jest i kto ją ci daje. Dla mnie wolnością jest słuchać swoją duszę i daję ją sobie ja. Nikt inny nie może mi jej dać.